Czołem rodacy! Czekajcie, przyłożę się. Czołem rodacy! Czołem Polacy! Czołem nieszczepy! Chciałem powiedzieć krótko. Posiedzieliśmy sobie, było fajnie, odpoczęliśmy w Sandomierzu, w tym, w Sieradzu, a teraz czas do roboty. Więc po pierwsze, widzimy was, słyszymy was i kochamy was! I będziemy robić dla was to wszystko, co możliwe. Dzisiaj słyszeliśmy wiele faktów na temat nowej ustawy, projektu, na temat tego, jak ma to wyglądać. Ale wiecie co, chcę powiedzieć coś na temat właśnie tego projektu ustawy, bo to jest bardzo ważna rzecz. To nie jest żaden realny projekt ustawy. To nie jest planowany projekt ustawy. To nie jest działanie, które w najbliższym czasie zostanie podjęte. To jest coś, o czym mówiliśmy, okno Overtona. Przedsiębiorcy już w tej chwili mówią, wy jesteście chorzy, co to za projekt? Projekt, który zawiera obowiązek sprawdzania, testowania nawet dla ludzi, którzy się zaszczepili, dla ludzi, którzy się e, uodpornili przez przechorowanie. To jest postawienie bardzo wysokiego progu po to, żeby przyjąć zupełnie inną propozycję. A propozycja będzie taka, no nie, no przecież musicie uznać yy, paszporty covidowe. Nie może być tak, żeby ludzie się musieli testować tylko dlatego, że macie taki projekt ustawy. A przecież inni się po, poszczepili chyba po to, żeby nie musieć się testować. I oni powiedzą, no cholera, no, faktycznie. Dobra, to zrobimy tak, że będą paszporty uznawane. I wszyscy powiedzą, hurra! Oczywiście w mediach. I przedsiębiorcy powiedzą, Stowarzyszenie Przedsiębiorców i Federacje, Związek Pracodawców Polskich, ci wszyscy, którzy biorą grubą kasę, a w pandemii też dostali za, zaliczki od państwa, w związku z tym, że jest im bardzo źle, chociaż są tylko stowarzyszeniami, federacjami. To jest po to postawiony bardzo wysoki próg, żebyśmy się zgodzili na niższe ob- obostrzenia. Że jednak wystarczy pokazanie tylko paszportu i tak dalej. A co z paszportem? No znowu będzie, nie masz paszportu, to się testuj. Znowu będzie popychanie nas w szczepionki.
Wiele osób mówi, że nasze hasło śmierć wrogom ojczyzny to jest złe hasło, bo życzymy ludziom źle. No to ja życzę wrogom ojczyzny jak najlepiej. Szpryca wrogom ojczyzny! Szpryca wrogom Polski! Szpryca wolnym Polakom! Dobrze! Wstrzymaliście się, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, wstrzymaliście się. Oczywiście, że nie. E, kochani, będą chcieli zrobić taki zabieg i nie łudźmy się, nie możemy się absolutnie na to zgodzić. Natomiast trzydziestego pierwszego i pierwszego, trzydziestego pierwszego będzie ta ustawa czytana na Komisji Zdrowia, pierwszego będzie prawdopodobnie e, przechodziła przez Sejm. Nie chcemy was na siłę ściągać do Warszawy, bo wiemy, ile was to kosztuje. Czasu, pieniędzy, zdrowia, załatwiania urlopów, kłopotów. Wiemy, ile osób przechorowało ostatni gruby protest. Ale jeżeli czujecie się na siłach, jeżeli chcecie, oczywiście przyjedźcie. Sprawa bardzo ważna, tak jak powiedzieliśmy, widzimy was codziennie, jesteście z nami, za co bardzo dziękujemy. Czujemy was, słyszymy, walczymy w waszej sprawie. Ale również wy, lokalnie, tak jak tu w Bydgoszczy, genialnie działacie waszej, we własnej sprawie. Lepiej, że potraficie się spotkać w takim gronie w dużych miastach i pokazać, że jest sprzeciw, niż pięć czy dziesięć osób pojechać raz na jakiś czas do Warszawy. Gra- gratulujemy wam tego, dziękujemy bardzo i naprawdę doceniamy i rozumiemy. Chciałem również pogratulować e, wszystkim, którzy dzisiaj tu przyszli z flagami i bardzo duże e, podziękowania. Widzę, jest piękna, wielka flaga Wielkopolski. Gratuluję nowej flagi pancernych dużych, jedna i druga. E, o to chodzi, żebyście się identyfikowali, rozpoznawali. To jest świetne, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o ustawę, powiedziałem, to jest tylko próba przepchnięcia nas dalej do poziomu, który jest nieakceptowalny, po to, żebyśmy zaakceptowali kolejne obostrzenia. Mogę, Staszku? Flaga Kanady. Dzisiaj jest to symbol, który powinien, jest to symbol, który powinien być dla nas symbolem ważnym. Ale nie dlatego, że trakerzy ruszyli na Ottawę. Tylko to powinna być flaga ostrzegawcza, żebyśmy nie przespali tak, jak przespali Kanadyjczycy. Bo trakerzy to jest tylko kilka procent ludzi, którzy zawsze miłowali wolność, tak jak my ją miłujemy dzisiaj. I jak zadzwonił nasz znajomy z Kanady, który doskonale te rachunki, sytuację zna, powiedział, Polska dzisiaj jest w takim, w takiej pozycji, w jakiej Kanadzie była, Kanada była rok temu. I wtedy Kanadyjczycy przespali.
A dzisiaj, jak mówi, jego zdaniem jest już za późno. Ci trakerzy wjadą, poprotestują, wyjadą i się nic nie zmieni. Może zmieni się e, Trudeau, może go wy...